Witam w kolejnym odcinku programu BluZone, w którym po raz kolejny wrócimy do wspomnień z Game Expert Blu Game Show. Dziś moim gościem jest Kacper "Kelom" Molestak, który jest komentatorem e-sportowym, którego głos na pewno kojarzycie z ostatniej edycji Game Expert Blu Game Show. Witam Cię, Kacprze.
Witam serdecznie, bardzo miło mi tutaj być.
Cześć. Kacper opowie nam o nowym projekcie w ramach wydarzenia gamingowego Blu Game Show, a mianowicie o bootcampie organizowanym w ramach projektu Blu Game Show, ale o tym za chwilę. Kacper, wróćmy jeszcze do tegorocznej edycji Game Expert Blu Game Show. Jak ją podsumowujesz? Bo byłeś bardzo ważną istotą tego wydarzenia, bardzo słyszalną, kimś, kto był no, w centrum uwagi, kto doskonale wie, co się dzieje, co się działo i jak się działo. Opowiedz nam trochę o tym, od tego backstage'u, od tego, czego, czego nikt nie widział.
Dobrze, tak więc rozpoczynając cały turniej, był dobrze zorganizowany. Wydaje mi się, że zawodnicy na pewno wyszli zadowoleni. Przede wszystkim ci, którzy wygrali. Tam naprawdę mogliśmy oglądać bardzo dobre spotkania na wysokim poziomie sportowym. No i emocji było co niemiara. Tam chyba ostatni mecz skończyliśmy jakoś przed drugą, tak więc trwaliśmy do samego końca. Do samego końca były również emocje i ja się bawiłem świetnie na tym wydarzeniu i mam nadzieję, że kolejna edycja odbędzie się niedługo i też wezmę w niej udział.
No właśnie, e, komentujesz wiele wydarzeń e-sportowych, zatem jak oceniasz poziom gamingowy Game Expert Blu Game Show?
Wydaje mi się, że poziom był dosyć wysoki. Były tylko dwie drużyny, które były miksem. Tak to reszta drużyny to były już profesjonalne ekipy, które jakiś czas ze sobą grają, tak więc zawodnicy znali siebie nawzajem. Oni również rozgrywają mecze przeciwko sobie, na przykład w S E A, tak więc był dosyć wysoki poziom i było co oglądać.
Być może słyszałeś od drużyny, jak oni się, jak zawodnicy się wypowiadali, czy będą chcieli wrócić na trzecią edycję?
Rozmawiałem z zawodnikami Game Agents i z zawodnikami Arki Gdynia i oni tutaj bardzo dobrze właśnie wspominali turniej w Bydgoszczy i na pewno chcieliby wziąć udział w kolejnej edycji. Sam wydaje mi się, że moglibyśmy również z A W S też wziąć chętnie udział w kolejnej edycji, więc na pewno kolejna drużyna byłaby tutaj, która podniosłaby trochę poziom.
Czyli zbieramy kolejne dobre opinie, kolejne superlatywy. Ale Kacper, opowiedz nam o tym nowym projekcie. Czym jest Blu Game Show Camp?
Blu Game Show Camp to będzie nowa inicjatywa, która ma na celu przede wszystkim podnieść umiejętności wszystkich graczy, wszystkich uczestników, którzy będą chętni wziąć udział w takim przedsięwzięciu. Mamy nadzieję, że będą się dobrze bawić i przez rozgrywkę, przez rozrywkę i przez dobrą zabawę będziemy chcieli właśnie podnieść kompetencje zawodników w pojedynkę, czy ich kompetencje zespołowe.
Jakie umiejętności właśnie będzie się szkoliło podczas tego Blu Game Show Campa?
Przede wszystkim chcemy zwrócić uwagę na grę zespołową, żeby scalić cały kolektyw jako całą drużynę. Chcemy poprawić na pewno komunikację w drużynie, żeby zawodnicy mieli okazję poznać się nawzajem. Wiadomo, teraz większość zawodników rozgrywa mecze będąc u siebie do, w domu, nie, nie widzą siebie nawzajem, nie czują tego klimatu, że można przybić żółwika z kolegą po wygranej rundzie i my chcemy zapewnić to przede wszystkim właśnie na kampie, żeby zawodnicy mogli ze sobą jakby żyć, żeby mogli się poznać przez ten okres naszego bootcampu.
Czy na jakieś dodatkowe atrakcje uczestnicy mogą liczyć podczas tego wydarzenia?
Oczywiście będziemy chcieli zapewnić atrakcję w postaci odpoczynku tutaj, będzie strefa chilloutu, będzie również zapewniony basen, z tego co mi wiadomo, tak więc będzie można udać się na...
Z wodą czy z kulkami?
Może być nawet i, może, no wiesz, dla mnie to może być nawet i z kiślem, nie?
Każdy się, każdy chilluje inaczej.
Zależy od preferencji. Zobaczymy, co uda się.
Nie brnijmy, nie brnijmy, bo <laughs> źle się może skończyć.
<laughs> Zobaczymy, co, zobaczymy, co uda się zorganizować, ale na pewno będzie basen z wodą, tak więc e, będzie również czas na odpoczynek, na regenerację, żeby zawodnicy nie byli tylko przy komputerach, tylko jakoś aktywnie spędzili czas. No i miejmy nadzieję, że będą zadowoleni ostatecznie po takim odbytym bootcampie u nas. No, zależy jeszcze, ile uczestników się zgłosi. Miejmy nadzieję, że zorganizujemy to na tyle dobrze, że będą wspominać na pewno.
Czy już wiadomo, kiedy odbędzie się ten bootcamp?
E, Wiadomo, bootcamp ma odbywać się pod koniec sierpnia. Jeszcze dokładna data nie jest ustalona, ale na pewno to będzie już ten końcowy okres wakacji, czyli takie naładowanie przed szkołą baterii odpowiednio. Będzie tutaj, tak, ten basen przede wszystkim.
Ten basen.
<laughs>
Kto może wziąć udział w tym wydarzeniu Blu Game Show Camp?
Tak naprawdę udział w tym wydarzeniu może wziąć dosłownie każdy. Będziemy przeglądali zgłoszenia osób które się zgłaszają w pojedynkę. Będziemy również przeglądali zgłoszenia całych drużyn. Wiadomo, jeżeli przyjechałaby cała drużyna, no to już mamy zajęte pięć miejsc, ale dzięki temu będą oni mogli się tutaj na pewno lepiej zgrać.
A ile miejsc jest przewidzianych?
Miejsc przewidzianych jest od dziesięciu do dwudziestu, jeszcze zobaczymy, jak będziemy chcieli to rozegrać. Wydaje mi się, że więcej uczestników nie będziemy w stanie tutaj pomieścić, ale chcemy na pewno zapewnić jak najwyższą jakość, dlatego skupimy się po prostu na może mniejszej ilości uczestników, ale żeby oni byli naprawdę zadowoleni z odbytego bootcampu u nas.
Nie wspomnieliśmy o tym, ale oczywiście bootcamp dotyczy Counter-Strike'a.
Tak, tak.
Czyli jak ja gram w pasjansa, to już się nie załapię.
No w Pasjansa nie, może wymyślimy kolejną edycję specjalnie dla, dla graczy Pasjansa.
Jak coś, jestem chętny.
<laughs> To będzie bootcamp właśnie oparty na grze Counter-Strike Global Offensive. Mamy zamiar współpracować również podczas tego bootcampu z trenerami oraz chcemy również współpracować z psychologiem esportowym, który tutaj będzie dbał o naszych zawodników. Zawodnicy będą mieli okazję, żeby porozmawiać sobie z psychologiem, czy to w pojedynkę, czy to właśnie w całej grupie jako drużyna. No może to sporo na pewno przynieść zawodnikom sporo korzyści, żeby wyjaśnili sobie niektóre sytuacje, jakie są, żeby poradzili sobie ze stresem lub z innymi czynnikami, które przeszkadzają im w grze, tak więc wydaje mi się, że chcemy tutaj jak najbardziej po prostu zadbać o uczestników.
Kacper, ja dawno temu, ja w ogóle zaczynałem w technikum od C S A jeden sześć i tam zawsze gdzieś na mapie były jakieś kruczki, które można było wykorzystać. Czy tego też będziecie uczyć na bootcampie?
Tak, oczywiście będziemy chcieli pokazać jak najwięcej niekonwencjonalnych zagrań, żeby zawodnicy wiedzieli, jak można wykorzystać przewagę danej pozycji, przewagę danego granatu, no bo teraz oczywiście gra polega głównie na rozgrywkach taktycznych. Trzeba wiedzieć, jak dobrze operować granatami, które są dostępne w grze. No i to będziemy chcieli na pewno przede wszystkim tutaj przeszkolić z zawodnikami. Mamy nadzieję, że nie tylko my będziemy coś pokazywać, ale zawodnicy też od siebie coś dadzą i będziemy mogli wymienić się swoimi umiejętnościami, swoją wiedzą. To na pewno dużo przyniesie jednej i drugiej stronie i zawodnicy pomiędzy sobą też będą na pewno sporo rozmawiać o tych aspektach taktycznych.
Właśnie, i tu chciałbym nawiązać kolejny raz do naszego turnieju Game Expert Blu Game Show i najlepszej akcji, która właśnie była podczas tego turnieju. Kacper, ty pamiętasz tę akcję?
Pamiętam doskonale tę akcję. Była to akcja zawodnika Arki Gdynia, Cedro. Wyskoczył z C T na Mirażu, tam Pokonał swojego przeciwnika strzałem bez przybliżenia ze snajperki, prosto w głowę pokonał swojego rywala. No my wtedy wraz z Guzikiem byliśmy w totalnym szoku, że można w ogóle tak celny strzał oddać z tej pozycji jeszcze w skoku. To było coś nie, nie do pomyślenia, że e, uda się uratować jeszcze tą rundę, bo tam naprawdę było blisko przegrania tej rundy, a ostatecznie Arka Gdynia poradziła sobie dzięki właśnie tej akcji i tą rundę doprowadziła do zwycięstwa, tak więc...
Myślę, że warto przypomnieć tą akcję i zobaczcie sami, jak to wyglądało.
Triza odpowiada, jest dwóch na trzech, jeszcze Tomus będzie walczył. Tomus! Co on zrobił w tym momencie?
Co to było? Ależ teraz pokazał, co to było?
Matko jedyna! Tomus unicestwił Razgula tym strzałem w skoku jeszcze z
Ale w jaki sposób?
No i właśnie za tą akcję Cedro otrzymał nagrodę najlepszej akcji turnieju, którą wręczyłem mu osobiście. No i trzeba też wspomnieć o M V P całego turnieju, czyli o Tomusie. No, zawodnik rozgrywał naprawdę znakomity turniej. Tam nie pamiętam, czy była jakaś mapa, gdzie schodził poniżej trzydziestu zabójstw. To naprawdę jest niesamowity wynik. On nakręcił tam naprawdę, no ja nie wiem, <laughs> naprawdę, naprawdę e, zrobił wrażenie.
Słuchaj, to jest niekarane.
<laughs>
Robi wrażenie. Kacper, czy coś jeszcze mógłbyś powiedzieć naszym widzom o turnieju, o bootcampie?
Wydaje mi się, że najlepszym podsumowaniem będzie to, żeby po prostu obserwowali nasze media społecznościowe, bo tam pojawią się kolejne informacje, które właśnie będą odnośnie czy to kolejnej edycji turnieju, czy to właśnie odnośnie bootcampu. Tak więc stay tuned i mam nadzieję, że widzimy się na bootcampie albo widzimy się na kolejnym turnieju organizowanym przez Blu Game Show.
Kochani, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu Was zaprosić. Śledźcie media społecznościowe Blu Game Show, tam na pewno będzie więcej informacji od, odnośnie naszego bootcampa, co, gdzie, jak, kiedy i przede wszystkim jak możecie się na tego bootcampa zapisać. Ja dziękuję Wam bardzo za obecność, za to, że nas oglądacie. Przypominam, subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie dzwoneczek, żebyście byli powiadomieni o nowych odcinkach BluZone. Kacper, dziękuję Ci bardzo za obecność i do zobaczenia w następnym odcinku.
Ja również dziękuję.